CI Games jest jednym z czołowych producentów gier wideo w Polsce. Zatrudniamy ponad 100 osób i grubo ponad kolejne 100 osób w momencie piku produkcyjnego pracuje na nasze zlecenie w różnych krajach, między innymi w Azji. Jesteśmy spółką globalną, mamy swoje biuro sprzedaży w Stanach Zjednoczonych, które dba zarówno o sprzedaż, jak i o marketing, gdzie jesteśmy bezpośrednio wydawcą i też dystrybutorem, czyli tak naprawdę większość relacji z rynkiem detalicznym jest bezpośrednio przez naszych ludzi obsługiwane. Jest spółką, która powstała w 2002 roku, zaczęła organicznie od produkcji małych gier w niskiej cenie, w sensie detalu, stopniowo produkując gry konsolowe. Miała debiut na rynku głównym GPW w 2007 roku, no i gdzieś tam bardzo mocno poszło do przodu, jeśli chodzi właśnie o rozwój w coraz wyższych segmentach cenowych, gdzie pierwszą swoją grę w full price AAA wydała półtora roku temu, był to Lords of the Fallen. 2016 rok dla spółki jest o tyle ważny, że mamy największą dotychczas premierę gry Sniper Ghost Warrior 3, gry, którą produkujemy już ponad półtora roku. Jesteśmy bardzo zaawansowani i też liczymy na pewnie największy sukces w naszej historii, w historii naszej firmy dotychczas. Obecnie jesteśmy na etapie, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo zaawansowanym. Większość prac z zewnętrznymi podmiotami zostały już ukończone. Ten taki największy outsource właśnie związany z tworzeniem tego wirtualnego świata, który potem gracz widzi, on jest przez outsourcerów w tym momencie już skończony. W tym momencie jesteśmy bardzo mocno skupieni nad dopracowywaniem gameplayu, budowaniem kolejnych misji i tak naprawdę przelewaniem fabuły gry już na to, co faktycznie gracz będzie widział, grając w tą grę. Gra dotychczas pochłonęła ponad 20 milionów złotych, jeśli chodzi o te pieniądze, które firma wydała na produkcję tej gry. Natomiast no, jeszcze cały czas są też istotne wydatki przed nami aż do dnia premiery, no i też pewnie po premierze, no bo zakładamy, że będziemy mieli też pewne istotne dla graczy chociażby dodatki już po premierze samej gry. Na dzień dzisiejszy jest za wcześnie, żeby powiedzieć, czym dokładnie te dodatki będą, ale mamy plany ku temu. W niedługim czasie wydamy grę Lords of the Fallen na platformy mobilne. To jest zarówno platforma iOS, jak i platforma Android. Jest to pierwszy tej wielkości, bo to jest bardzo duża gra, tej wielkości projekt właśnie na platformę mobilną.
Liczymy na to, że marka Lords of the Fallen, znana graczom, znana milionom graczy na całym świecie, pomoże tutaj wypromować tą grę właśnie na tą nową dla nas platformę. No i też ja myślę, że jest to bardzo interesujące doświadczenie dla spółki, no ale też jakby gdzieś wiążemy swoje nadzieje zarówno z tą grą, jak i potencjalnie kolejnymi produkcjami właśnie w zakresie iOS czy Android. Kwestia sporu z Deck 13, czy tak naprawdę rozwiązania go ugodą, szczegóły tej ugody są objęte tajemnicą, więc niestety nie jesteśmy w stanie podać nic więcej. Natomiast dla nas bardzo ważne jest to, że mamy to już za sobą, obie strony jakby rozstały się, czy podpisały tą ugodę, będąc chyba usatysfakcjonowane z tego rozwiązania i obie strony nie wykluczają dalszej współpracy w przyszłości, właśnie wzajemnej dalszej współpracy w przyszłości. To, co jest naszą przewagą wśród producentów gier wideo, to to, że obecnie bazujemy na sprawdzonych markach, sprawdzonych franczyzach, które gdzieś odniosły już duży albo bardzo duży sukces w przeszłości. To pozwala na ograniczenie ryzyka produkcji nowej, dużej gry, jak na przykład jest Sniper Ghost Warrior 3, no bo wiemy, że jedynka i dwójka odniosły już za sobą duży sukces, to jest wiele milionów egzemplarzy sprzedanych i też wiemy, co tym graczom się podobało, co ci gracze uważają, że nie było wystarczająco dobre, co należy poprawić i to jest ogromne ułatwienie właśnie przy produkcji kolejnej części. Jednocześnie Sniper Ghost Warrior 3, naszym jakby zadaniem, które sobie postawiliśmy, to jest to, aby ten produkt mógł trafić nie tylko do fanów gier snajperskich, ale również do fanów innych gier akcji czy wokół akcji tak naprawdę osadzonych, żeby on był interesujący właśnie poza ten core, no, który wiemy, że to liczy kilka milionów graczy, natomiast no, zależy nam na tym, żeby jak najbardziej tą grupę rozszerzyć. To, co tutaj mogę też dodać ze swojej strony i co już widzimy, wierzymy bardzo mocno w to, że Sniper Ghost Warrior 3 ustawi tak naprawdę nowy poziom jakości gier snajperskich i będzie benchmarkiem w przyszłości do tego typu rozgrywki dla innych produkcji, no i też oczywiście pewnie dla kolejnych produkcji ze strony CI Games. W tym momencie jesteśmy bardzo mocno skupieni na tym, żeby wydać z dużym sukcesem Sniper Ghost Warrior 3 i za wcześnie jest o tym, aby mówić, czy będzie dywidenda, czy tej dywidendy nie będzie. Proszę też zauważyć, ja myślę, że inwestorzy są tego już świadomi, że na tym rynku rzadko dochodzi do sytuacji, że spółka produkująca gry wideo wypłaca dywidendę, bo jednak ten poziom gotówki, który powinien być po stronie producenta, musi być odpowiednio wysoki, tak? Bo mamy kolejne lata przed sobą, kolejne duże projekty. Spółka ma bardzo mocne plany i jasną wizję rozwoju dla siebie, więc też Duże prawdopodobieństwo jest jednak takie, że spółka będzie przeznaczała środki, które uzyska ze sukcesu Sniper Ghost Warrior 3, potencjalnego sukcesu Ghost Warrior 3, bo jeszcze do premiery trochę nam zostało. Bardzo mocno prawdopodobne jest to, że spółka będzie przeznaczała środki, które mam nadzieję uzyska z dużego sukcesu Sniper Ghost Warrior 3, na rozwój kolejnych swoich produktów, kolejnych swoich projektów. No bo ma jasne plany na to, co ma do zrealizowania, mamy jasną wizję i myślę, że też spółka na dzień dzisiejszy jest w wyjątkowej pozycji. Mamy bardzo doświadczony zespół, najmocniejszy zespół, jaki kiedykolwiek spółka miała, no i też bardzo duże doświadczenie na rynkach globalnych, a jak wiemy, no, jest to rynek mocno rosnący, w sensie rynek gier wideo jest bardzo mocno rosnącym rynkiem, zarówno jeśli chodzi o duże platformy, czyli PlayStation 4, Xbox One, no i też myślę, że PC cały czas jest interesującą platformą, no to też rynek iOS-owy, rynek gier mobilnych bardzo mocno rośnie.